Ten wygra gwarantowane pieniądze. Słowo. Moi drodzy, tym razem nie trzeba szukać e, słów z koperty, nie trzeba się zastanawiać, wystarczy e, połączyć te litery, które właśnie się pojawiło. E, to jest, to jest dziewięć liter, dziewięć liter połączonych za pomocą linii pomocniczych. No i aby rozwiązać tę zagadkę, należy połączyć litery ze sobą właśnie tymi liniami pomocniczymi i od pierwszej litery, jak po nitce do kłębka, dojść do rozwiązania. A jak brzmi to słowo? Jak brzmi prawidłowe rozwiązanie? Numery telefonów oczywiście pozostają te same. Zasady się nie zmieniły. Zmienia, zmieniła się jedynie gra, jedynie zagadka. Gramy o tysiąc złotych. Moi drodzy, kolejny tysiąc złotych dla kolejnej osoby, która poda mi rozwiązanie. Tym razem słowo. Podejmij jedyną właściwą decyzję. Jeśli znasz rozwiązanie, to te pieniądze należą się właśnie tobie. Pod warunkiem, że podasz mi je głośno i wyraźnie. A jak brzmi rozwiązanie? Tysiąc złotych. Tysiąc złotych. Moi drodzy, takie pieniądze leżą tutaj, właściwie czekają.